Moi kochani, zbliża się okres świąteczny, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jest to dla wszystkich z nas bardzo szczególny czas. Nie wiem, czy już wszyscy czują tego ducha świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że z każdym dniem będzie on coraz bardziej widoczny. Pamiętajmy o tym, że to jest szczególny okres, to jest czas Adwentu, takiego wyciszenia i przygotowania się na narodziny Jezusa Chrystusa, ale to też jest taki czas, gdzie właściwie każda wystawa sklepowa woła do nas: wejdź, kup prezent dla swoich bliskich. Ja życzę wszystkim na te święta, żeby oczywiście takie prezenty materialne otrzymali, a szczególnie te, które sobie wszyscy wymarzyli. Ale życzę nam wszystkim, żebyśmy przede wszystkim mogli otrzymać pod choinkę w ten okres świąteczny prezenty natury duchowej, żebyśmy mogli otrzymać dużo życzliwości, dużo miłości, dużo przyjaźni. To wszystko jest nam przede wszystkim bardzo potrzebne do życia. Nie te materialne rzeczy, ale bardziej duchowe. Dzięki nim na pewno będzie nam się żyło lepiej, w większej harmonii i symbiozie ze swoimi najbliższymi, ale ze swoimi również współmieszkańcami. Życzę Państwu wszystkim na te nadchodzące święta dużo zdrowia, dużo miłości, dużo życzliwości ludzkiej. Myślę, że zacznijmy najpierw od siebie. Dajmy my najpierw coś drugiemu, a jestem pewien, że również otrzymamy to z powrotem. I chciałbym, być może jest to marzenie nie do zrealizowania, ale ja zawsze ciągle to marzenie mam i chciałbym, żebyśmy wszyscy je mieli. Żeby ten okres szczególny, tego wyciszenia, tej wzajemnej życzliwości i miłości do drugiego człowieka trwał nie tylko w okresie przedświątecznym, ale również przez cały nadchodzący rok. Wszystkiego najlepszego na święta i nadchodzący rok.